Dzień dobry. To ja może was zostawię, dziewczyny, sobie obgadacie wszystko.
No hej.
Tak, a ja lecę do chłopaków.
Pa.
Pa!
Co tam, dziewczyny, u was?
Serio?
O.
Chyba co tam? Co tam? Co u ciebie?
Czekałyśmy na ciebie.
Usiądź sobie, chcesz sobie usiąść?
Nie, ja postoję. Ach, czego tu zacząć? Nie no, wiadomo co było.
Essa wariaty!
Ale potargany,
Cisza!
Kurde, co on? Co ona ci zrobiła?
<laughs>
Jaki zadowolony.
Miałem podobny chód, jak wychodziłem z kryjówki, także trochę już znam ten chód tego luźnego e, człowieka właśnie z kryjówki.
Co ja wam mogę powiedzieć, no?
Żona.
Najlepsze trzydzieści sekund w moim życiu, no.
O, mój człowiek, kur...
Nie no, było super, no jakby było przecudownie i myślę, że oboje tego potrzebowaliśmy. Ucementowało to nasze uczucia.
Jestem cała taka... Boże, jak naprawdę, jak taka nastolatka i pierwszy raz ma ze sobą.
Nie, no ja wiem.
Jezu, ja nie mogłam się opanować, on był bardziej opanowany ode mnie. Mm. Takie było spokojnie, spokojnie, już chodź tutaj. I, i no jakoś poszło, no.
O.
O, jak było?
Fajnie, podobało mi się.
Tak?
No, bardzo. To jest jednak mój typ i zdał test także w tym.
Czyli jeszcze, jeszcze lepiej, jeszcze wyżej level.
Tak, tak.
O, słodko.
No.
No.